Dzisiejszy przegląd singli będzie wyjątkowo ekspresowy, niestety nie mam czasu, żeby się rozgadać, więc lećmy z tym. Atmosferą, po czemu nie? Na sam początek przygniecie Was nowy dolch. Kontrasty pięknie budują atmosferę tego utworu. Jednocześnie mamy rozpacz, desperację z drugiej strony, taki przygniatający, potężny riff.
My flesh is closed with wounds and
Nie mogę powiedzieć, że po ostatnim albumie, że po ostatnim utworze, który Refused wypuściło na potrzeby Cyberpunka, żebym czekał jakoś specjalnie na ich drugi po powrocie album. No tak nie jest, jednak po tym nowym singlu gdzieś tam słyszę momenty. Nie mogę powiedzieć, żebym czekał tak na ten krążek, ale na pewno posłucham, może więcej tych momentów odkryję. Ghost już nawet się nie kryją, że grają po prostu pop. Pop grany przez papieża. Ja z tym nie mam w każdym razie żadnych problemów. Ani z tym, że pop grany przez papieża, ani że pop.
Hey, baby, kiss the girls.
Z kolei pop z <clears throat> pazurem gra David Hasselhoff. Śpiewa o złych mediach, że musimy otworzyć oczy na ich kłamstwa. Towarzyszy mu w tym James Williamson z The Stooges. W ogóle każdy utwór z tego albumu ma mieć jakiś feat, ma mieć jakiś gościnny udział, między innymi od Ministry. Kto wie, może Davidowi Hasselhoffowi uda się trochę dać energii temu projektowi, który już w sumie ledwo co ciągnie od tych kilku, jeśli nie kilkunastu lat. A może by tak wychillowany, lekko płynący rap ze wschodniego wybrzeża?
Shit, yeah, I'm living on the edge right now. Thoughts going through my head right now. Whatever you hold, need it in my hands right now.
A jeśli nie chcecie akurat wychillować, tylko bardziej wprowadzić się w bojowy nastrój na to oh boy, oh boy, to mam coś dla Was. Od Slowthaia i Denzela Curry. Thai Curry. Proszę.
Często od Was na naszą skrzynkę dostajemy specyficzne rzeczy. Michał na przykład napisał to. Może akurat właśnie się załapie na przegląd singli. Muszę się z Wami podzielić tym, co usłyszałem, <laughs> bo sam nie jestem w stanie tego udźwignąć.
Sobota super, w Kauflandzie super, upoluj super, super łup. Sobota.
Nowa Kim Gordon, album od niej, to rzecz, której się nie spodziewałem jeszcze tak z miesiąc temu. Fajnie się zeszła akurat z moim powrotem do słuchania Sonic Youth. Czekam jak nie wiadomo co <laughs> na ten album. Może to być jedno z ważniejszych wydarzeń muzycznych tego roku. To tyle na dzisiaj. Ostrzegałem, że będzie ekspresowo. Przykro mi, ale widzimy się już niedługo w kilku recenzjach i nierecenzjach. Tymczasem pa!